Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kochani przychodzę do Was ze wznowieniem zdrapki Milion w Banku. Zdrapka za 20 zł. Każdy, myślę, ją kojarzy, bo ona była nawet w tej samej szacie graficznej. Była zanim otworzyłam kanał, ale kiedyś ją tam drapałam, więc tak ona się prezentuje, jak się prezentowała. Tutaj nic się kompletnie nie zmieniło. Mamy 10 stopni wygranych od 20 zł do miliona. I oprócz wygrywających liczb, tutaj będziemy szukać, kochani, złota, który da do niego przypisaną wygraną, pliku, który da dwukrotność, albo sejfu, który mnoży razy 5. Więc mam na dzisiaj dwie przygotowane z numerkiem pierwszym i z numerkiem 14. I do tego jako bonus już naddrapane megalinie z numerkiem 13. W połowie naddrapałam, jeszcze nic nie ma, ale to zdrapiemy na końcu jako bonus, więc zostawiamy, co wiadomo, co trzeba. Łapeczki, subskrypcje, komentarze. Jeżeli tylko Wam się podoba, to zachęcam i zabieramy się za drapanie. O, tak powinno być chyba ok. Dobra. I co my będziemy tutaj szukać? Będziemy szukać 35, 34, 2, 41, 12 i 25 albo symboli. A co my tu mamy? 1, no już zaczynamy boczkiem. 36, kolejny bok. 11, następny. 27, 33, bok. Następny rządek 32, brak. 44, nie ma. 12 jest wygrana, kochani, także coś tu będzie, nie będziemy dzisiaj kompletnie na pusto. Dalej mamy 10, 22, 31, 45, 19, 14, 46, jeszcze dwa rządki nam zostały, 16, 3, 37, 4, 24 i ostatni rządek 39, 42, 17, 8 i 41, druga wygrana, kochani, na samym końcu. Także zobaczymy, co tu się kryje pod dwunastką. Najpierw. I zobaczymy pod tą dwunastką. Poczekajcie, bo mi się zdrapka przykleiła. Ok. I pod dwunastką mamy dwie dyszki. I tutaj pod 41 Mamy, kochani, kolejne dwie dyszki, także wychodzi na to, że jest 40 zł. Poczekajcie, ja Was oddalę i jeszcze raz sobie sprawdzę, bo tu jest dużo tego do sprawdzenia. I tak, 35 nie było, 34 też nie, dwójki nie było, 41 była, 12 była i 25 też nie było. Także wychodzi na to, kochani, że w tej zdrapeczce mamy 40 zł, więc już mamy DD kontrolne, chyba tak. Więc tu już mamy zwrocik za całą premierkę. No ale zobaczymy sobie jeszcze tą jedynkę, bo tamtą czternastkę drapałam. W sumie nie wiem, dlaczego mi się tak wzięło jakoś odwrotnie. No ale niech będzie. Dobra. To weźmiemy sobie teraz tą jedyneczkę i zobaczymy, czy w jedyneczce coś się trafi. I w jedynce mamy znaleźć 43, 14, 12, 23, 27 i 24. Takich liczb będziemy szukać. O, dobra, myślę, że tak powinno być w miarę widoczne. I szukamy 5, 13, 17, 41 i 30. Pierwszy rządek pusty. Dalej mamy 7, 33, 26, 21, 25, 38, 8, 34, 45, 28 i dwa ostatnie rządki mamy 22, 31, trójeczka, 37, tu 27 nam potrzebne, 32 i ostatni rządek jest 16, 2, 42, 6 i 29. Także wychodzi na to, że ta jest pusta, kochani moi, AG kontrolne. Ale tutaj się nic nie dzieje, dlatego że ta, mimo że jest pusta, to ta z numerkiem 14, kochani, zdrapeczka oddała nam cały wkład dzisiejszy, czyli tu 20 pod 12, po 41, mamy 40 zł na 40 wkładu na premierkę. Dobra, to weźmiemy sobie teraz, przejdziemy jeszcze do megalinii i zrobimy sobie megalinię do końca z numerkiem 13, tak jak mówiłam. I szukamy dalej. Mamy szminkę. Tu jest szminka, tu jest szminka, tutaj, tutaj i tyle. Dobra. Dalej mamy popcorn. Tutaj, tutaj, Tu jest popcorn i tutaj. Poczekajcie, może ja Was trochę przybliżę, żeby było lepiej widać. O, tak myślę, będzie dużo lepiej widać. No to teraz będziemy szukać samochodu, auto. I lecimy, szukamy auta. Tu jest auto. I tutaj jest auto. Ok. Następny symbol to tęcza. Coś mi się przykleja okrutnie, coś muszę mieć widocznie rozlane albo coś. Nie wiem, może nie wytarłam do końca, bo mi strasznie się przykleja. Dobra, tęczę mamy. Zaraz to ogarniemy po nagraniu od razu. Tak jak się należy. Dobra. I więcej tęczy nie ma. No, przykro mi, musicie jakoś wytrzymać. <laughs> Coś może mi się rozlało, nie zauważyłam. Dobra. Mamy teraz koronę. I szukamy korony. Czy my tu mamy koronę? Tak, jest tutaj jedna korona. I jedyna. Dobra. No to teraz weźmiemy piórko. I szukamy piórka. Nie, to chyba od jakiejś taśmy. No, mniejsza o to. Piórko. Piórko, piórko, piórko. Szukamy tego piórka. Nie ma pióra. Dalej mamy liść. I szukamy liścia. Liść tutaj gdzieś mi się przewinął, gdzieś go widziałam. O, tutaj był liść. I tylko jeden. Dalej mamy znaleźć klapki. I od góry szukamy klapek. Czy ten bonus nas pogrąży? Czy da chociaż zwrot, żebyśmy wyszli na zero? Klapek brak. Piłka. Od góry lecimy. Tu jest piłka. I tyle. Dobra. Dalej mamy znaleźć monetę. To szukamy od góry monety. Tu jest moneta. Tutaj. I jeszcze tu na dole. Dobra. Dalej będziemy szukać arbuza. No to szukamy tego arbuza. Tutaj jest arbuz. I tyle. Dalej mamy serduszko. Serduszka to ja tu nie widziałam, ale przejedziemy, zobaczymy. No, nie było. Dobra. Przedostatni symbol, dzwon.
Tu jest dzwon. Tutaj. I jeszcze tu na dole. I ostatni decydujący symbol to kości. I kości nam tu chyba nic nie zmienią, kochani. Tutaj są kości, ale nie było diamentu i nie było gwiazdy. Tutaj też brakuje diamentu. Tutaj brakuje gwiazdy. Tutaj brakuje wiśni i wiśni. I tu też brakuje wiśni. A tutaj żółwia i słońca. Także tu mamy puściutko. Zobaczymy w bonusie. W bonusie mamy lustro za stówkę. Więc jest pustak. OG kontrolny. No ale mimo wszystko, kochani, premierka zaliczona. Cały wkład udało mi się odzyskać. Więc premierka myślę, że należy do udanych. Dziękuję Wam ślicznie za to, że byliście, oglądaliście. No i widzimy się, kochani, już jutro na kolejnym odcinku. A jutro padnie wymianka. Myślę, że już się większość z Was domyśla z kim. Także do zobaczenia jutro, kochani. Wszystkiego dobrego, buziaczki. Pa, pa, pa.